Danika.
A. Chcą nam przejść żaru? Albo nas wyprzedzić.
Wiecie, że z tej,
I to od
Gabryś!
z tej strony to się nie wyprzedza.
nawietrznej nas chcą wyprzedzić. To jest bój.
Gabryś, i tak cię Rubik skrytykuje.
Zostaw jej ten
Funiu, fotki, fotki, fotki tej Rozanie, no, Wiolinka.
Z tej strony to się nie...
A jakie, a jakie ha?
Spoczko.
Ale po co? Zostaw mi moje Zostaw Spadaj od grota!
Eee!
I ja tego nie słuchać.
Ta. Kąpiel o północy.
Ja nie wiem, ale oni są szybsi od nas. Darek, słuchaj, no zarządź coś, zarządź coś.
Co ja mam powiedzieć? Ja tu nic nie...
Oni mają trochę mniej żagli.
Słuchaj, mają mniej kamieni.
Ale was wzięliśmy! To tak sobie nas wyprzedzili.
A ostatnio ktoś tak zamieścił film na YouTubie.
Tak się, tak się yy, nie tak dawno załatwiłem. Miałem problemy z kręgosłupem.
Dawaj za nami, Jola!
No i lekarka mi zapodała taką